Siema, jestem GRASZEQ i dzisiaj gramy sobie na E cztery U jeden. E cztery U jeden, czyli witamy na E cztery U jeden. Ogólnie jest świąteczny klimat, pada śnieg, jak no. I co? Jakiś chyba chory będę. Tutaj jest domek fajny. I ogólnie dzisiaj rozbudowujemy, rozbudowujemy E cztery U jeden. Więc idziemy na jakiś tutaj, y, nie wiem, gdzieś tutaj idziemy. Tutaj jest miejsce. Y, ogólnie po-, ulepszamy trochę E cztery U. Tutaj wyrównujemy. Dobra. Dobra. Y, dobra, a w ogóle jeszcze jedno info. Jeśli chcecie brać, y, w takich giveawayach lub, y, grom ze mną w Minecraft udział, wystarczy, że wejdziecie na Discorda, y, w który jest link w opisie. No i ogólnie, jak nie macie Discorda, to wystarczy, że sobie zrobicie. Dobra, ogólnie zobaczymy sobie. Yy, dobra, to lecimy ogólnie, yy, do Minecraft. Yy, trzeba tego E cztery U ulepszyć, bo tak to nie wygląda za fajnie. Ogólnie pada śnieg teraz, no. Yy, znaczy wygląda fajnie, ale no. Yy, więc musimy zrobić sobie gdzieś tutaj miejsce. Ej, jak pada tak śnieg i ja to widzę, to aż mi się robi zimno w, w realu. Serio. A ogólnie zrobiłem sobie tutaj ulepszenie w moim gamingowym pokoju. Jak chcecie room tour, y, to wystarczy, że napiszecie byle co. Dosłownie, byle co. Y, tutaj jest chyba dobre miejsce do zbudowania z czegoś. Dobra.
Jak to pada? O Jezus, ale mi zimno. Ty, ale serio, nie że w Minecrafcie, czy że coś udaje, tylko serio jest mi tak zimno w realu, że aż szok. A jest lato. No dobra. Y, musimy najpierw y, tutaj wkleić sobie drzwi. Y, przyciemnione szkło. To tyle. Na tym serwie E cztery U będziemy robić tyle, że no, aż w końcu będzie wyglądać jak Wojanowice, co najmniej. Dobra. Ale to będzie zajebiste. Robię sobie teraz taki, nazwijmy to taki typowo starszy dom, taki, z takim kominkiem, tak dalej. Tu, tu będzie komin. Wezmę sobie już cegłę. Gdzie jest cegła? Tu będzie komin. Jakoś... A, poczekaj. Mam... Trochę znam się na Minecrafcie i wiem, jak zrobić zarąbisty komin. Dobra. Dobra, to lecimy. Tutaj. Najczęściej moje używane słowo to jest chyba lecimy. Serio. A ja latać nie umiem. Robię taki staro-nowoczesny dom. Dobra, jest zajebiście.
Dobra.
Szymon? Z nim zapoznać?
Dobra, wyjdź mi, bo nagrywam. Dobra, to buduję chatę. Lecimy. Dobra. Dobra, teraz piec. Ale ten śnieg pada.
Jak ty się nazywasz na Discordzie? Albo na YouTubie?
GRASZEQ, hashtag dwa dwa jeden jeden. Y, a na YouTubie nazywam się GRASZEQ.
GRASZEQ hashtag dwa dwa jeden.
No. dwa dwa jeden jeden.
Aha, dwa dwa jeden jeden.
Y, a na YouTubie GRASZEQ. Dobra, mama mi wszedła przed chwilą y, dobę. Y, i się pyta durne rzeczy. Ale dobra, ogólnie y, budujemy teraz sobie domek. Y, jeszcze scho... schodki. Jebane młotki, zostawcie nasze schodki. Aż mi się Mata przypomniała. Dobra. E, Mata, czyli Mata oficjalnie pozamiata. Ty. Pamiętam, jak słuchałem tylko Maty. A teraz to y, słucham jak już to Kazika. Bo Kazik to... Metro nie ma rapu. Y, muzyki klasycznej też nie, bo ja też nie lubię muzyki klasycznej. Y, no. I zaraz y, ogólnie będę stawiał film kolejny, bo ja mam już nagrany film, wstawiony i tak dalej, tylko że prywatny jest. Żeby naraz było dużo filmów. Żebyście mieli co oglądać.
Trzeba tutaj, no. Więc co? A dam takie coś, jak y, zostawicie pod tym filmem, dajmy na to pięć lajków, nie no dziesięć, nie przesadzam. Y, no to, to nagrywam calutki film po rusku, bo coś tam znają ruski. Bo ruski to jest, znaczy ukraiński to jest połączenie polskiego z ruskim. Ale co, nie wspominajmy o de- debilach za bardzo, znaczy no, bo zrobili wojnę. Nie będę ogólnie drążył tematu. Jak widzicie, yy, tutaj mam teraz domek se buduję. Yy, dobra. I ogólnie napiszcie w komentarzu, a, albo nie, na Discordzie, bo komentarze mam wyłączone, bo twarz pokazałem. Yy, na Discordzie, yy, co chcielibyście mieć yy, nagrane. Czy to animację, czyli animację, co mi się najłatwiej i najchętniej nagrywa, czy to Minecraft, yy, czyli gra, którą osobiście <laughs> uwielbiam, yy, czy to, nie wiem, jakieś reakcje, bo nagrałem i mi się wydaje, że wam się spodobały reakcje. Czy to, nie wiem, wszystko co chcecie, to napiszcie na Discord, na pomysły na O D C, na hashtag pomysły na O D C. To ja to na pewno wykorzystam. I co, tak wygląda nasz domek. Wchodzimy sobie do... To, że tutaj jest śnieg, to się ogarnie. Ale satysfakcjonujący dźwięk. Podgłośnie. Pół godziny już minęło, ale to szybko. To jeszcze z tamtego odcinka. Więc ile trwa ten odcinek? Już dwanaście minut. Uuu. Więc patrzcie, tak to wygląda. Serio? Co?
Aha, nie wiedziałem o tym. Gram już ponad, nie wiem, trzy lata gram ponad w Minecraft, a o takim czymś nie wiedziałem. No serio, no Reno. Taki niby fan Minecrafta nic nie wie o tym Minecrafcie. Dobra, obojętnie. Zbuduję sobie kwarc. Przypomniała mi się jedna rzecz. O czyli, że jak w Netherze grałem kiedyś na koncie Minecrafter. Jaciek, ja się kiedyś Minecrafter nazwałem. Dokładnie to samo robiłem. To, co teraz. Kry... Krzesiwo. I co? O. Nie no, ale to wygląda niedobrze, bo to wygląda zarąbiście, nie? Patrz, zrobię sobie taki kominek. Let's go. Y, gładkie kwarcowe schodki. Nie no, polski to by był łatwy do wypowiadania, jakby nie było tych znaków. Bóg wie jeszcze co, co. No. No. Nie chce mi się brać schodków, dlatego robię dwieście I Q zagrania. Dobra.
To będzie mój dom do nagrywania. No. Teraz to wygląda. Tylko żeby był jeszcze lepszy efekt, położę sobie dywany. Oczywiście w najlepszym kolorze, czyli że niebieskim. Dobra, daj łóżko oczywiście też niebieskie. Robi wrażenie. Wielkie wrażenie, można powiedzieć. Dam s- nie wiem czemu, ale w Minecraft ja zawsze daję tak łóżko. No. Ty, da się. Dobra, jest zarąbiście. Teraz zrobimy sobie... To, to wygląda trochę jak... Nie no, jak trumna to nie wygląda. Raczej jak takie łóżko nowoczesne. Daj teraz y, to. Ten no, bagno. Nie wiem, jak to się nazywało. Piec. Piec hajcowany. Nie, to jest hutniczy. Czemu ja zawsze mówię hajcowany? Y, no. Teraz jeszcze dajemy to. To. Jeszcze płytę. Nie, to nie jest to. Więc co? Wstawiamy sobie jeszcze tutaj rzeczy. Tak. Tutaj może craftinguś. No i co? Teraz wystarczy jeszcze to. I takim właśnie oto sposobem chciałem Was pożegnać z tego odcinka. Tutaj powinien być ostatni film. Yy, subskrybujcie i no. Widzimy się później.